Jeżeli macie wolne dziewięć tysięcy złotych, to już osiemnastego października będziecie mogli je wydać na tego typu doświadczenie. Ja nazywam się Tomasz Popielarczyk, serwis AntyWeb i postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy Samsung Galaxy Fold to naprawdę przyszłość rynku smartfonów i jakie są moje pierwsze wrażenia dotyczące używania smartfona po kilkunastu minutach.
Baby, sail away. Take a break or stay. Print a magazine. Build a house of trees. Don't be so afraid.
Pierwsze, co przychodzi na myśl po spojrzeniu na Galaxy Folda, to jest duży, jest dość nietypowy. Przypomina jakby złożone dwa Galaxy S dziesięć. Wrażenie to mija w momencie, kiedy go rozłożymy i wtedy naprawdę wygląda to naprawdę fajnie, ciekawie, interesująco, ale skazą na całym tym wizerunku jest ta wielkie, to wielkie zgięcie, które tutaj się pojawia, e, idące przez środek ekranu. To zgięcie jest wyczuwalne palcem, to zgięcie jest widoczne dość, dość mocno. No, trudno się dziwić, tak, bo ekran jest tak na dobrą sprawę folią. Co prawda podczas zwykłego korzystania trudno to odczuć, nawet przy mocniejszym uciskaniu ten, ten ekran się nie ugina, on nie jest giętki, nie jest sprężysty, ale no, czuć, że to jednak jest folia. Niemniej Galaxy Fold robi piorunujące wrażenie również po złożeniu, bo chyba nie ma na rynku drugiego smartfona, który miałby tak grube ramki wokół ekranu, przynajmniej obecnie. Ma to jakiś tam sens, ma to jakąś logikę, bo przecież ten drugi ekran na dobrą sprawę będzie nam służył tylko do wykonywania połączeń i jakichś dodatkowych czynności. Cała magia zaczyna się po rozłożeniu. I tutaj kolejna ciekawostka, bo wykonując jakieś czynności na ekranie małym, na przykład przeglądając strony internetowe, po rozłożeniu ekranu możemy kontynuować to dalej. Działa tutaj pełna jakby ciągłość tej, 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 tej naszej pracy, czyli aplikacja się nie zamyka, aplikacja się uruchamia w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy na małym ekranie. Niestety nie działa to w drugą stronę, czyli w sytuacji, kiedy na przykład na dużym ekranie będziemy oglądali sobie film na YouTubie i będziemy chcieli nagle, nie wiem dlaczego, no może zdarzyć się taka sytuacja, będziemy chcieli nagle przełączyć się na mniejszy ekran, to w drugą stronę to nie będzie działało. Co ciekawe, w przypadku dużego ekranu otrzymaliśmy tutaj szereg funkcji związanych z multitaskingiem. Co prawda nie umywa się to do tego, co oferują iPady z iPadOS, no ale jest jakimś tam ciekawym udogodnieniem. Możemy jednocześnie na ekranie uruchomić trzy aplikacje, jedna będzie e, na całej wysokości, a dwie będą z boku e, dzieliły sobie ekran e, dokładnie po połowie. Po obróceniu smartfona poziomo możemy sobie podzielić ekran natomiast na dwie równe części i na przykład na jednej stronie oglądać sobie YouTube'a, a na drugiej przeglądać stream na Facebooku. Tych możliwości jest stosunkowo sporo. Mamy tutaj dock wysuwany zza prawej krawędzi i w tym docku mamy podręczne aplikacje, które możemy sobie w dowolnej chwili przywołać. Po powrocie do ekranu głównego również możemy za pomocą jednego gestu wywołać z powrotem nasz, nasz multitasking. Działa to całkiem przyjemnie, ale jak mówię, nie umywa się do tego, co mamy w iPadOS, gdzie działa to płynniej, ciekawiej, fajniej i jest o wiele bardziej elastyczne. Czytnik linii papilarnych wbudowano w boczną krawędź smartfona i moim zdaniem jest to najlepsze miejsce, w którym mógłby się on znaleźć. No ale ja osobiście nie przepadam za czytnikami w ekranie.
Od strony technicznej smartfonowi tak na dobrą sprawę nie brakuje niczego. Na pokładzie mamy najmocniejszego Snapdragona osiemset pięćdziesiąt pięć, dwanaście gigabajtów pamięci RAM. Galaxy Fold posiada dwa ekrany typu AMOLED. Mniejszy ma przekątną cztery przecinek sześć cala, większy siedem przecinek trzy cala. Aparaty zostały niemalże żywcem wyciągnięte z Galaxy S dziesięć plus. Z tyłu mamy aparat złożony z trzech modułów. Są to szesnaście megapikseli ultra szerokokątny, dwanaście megapikseli szerokokątny oraz dwanaście megapikseli telefoto. Natomiast z przodu mamy kamerkę dziesięć megapikseli, a po rozłożeniu Galaxy Folda otrzymujemy tą samą kamerkę dziesięć megapikseli plus osiem megapikseli do sterowania, do łapania głębi ostrości. No dobrze, ale skupmy się na tym, jakie pierwsze wrażenie budzi smartfon Galaxy Fold, który jest teoretycznie przyszłością rynku smartfonów i czy jest on warty zapłacenia dziewięciu tysięcy złotych. Uff, to bardzo trudne pytanie, bo jeżeli ktoś ma kupić tego smartfona, jeżeli ma dziewięć tysięcy złotych i chce go wydać na telefon, który będzie na pewno różnił się od wszystkiego, co do tej pory jest dostępne na rynku, to z pewnością to zrobi. Natomiast samego Samsunga Galaxy Fold trudno uznać za coś więcej, aniżeli póki co pewien eksperyment, pewne doświadczenie, pewien mm, rodzaj prototypu, który, który, który trafi przede wszystkim do early adopterów, no i ci early adopterzy będą takimi beta testerami tej technologii, tak? Nie zapominajmy też, że jest to ulepszona wersja Galaxy Folda, który miał przecież swój falstart w kwietniu, kiedy to mechanizm rozkładania ekranu oraz wyświetlacz wręcz rozpadały się w rękach recenzentów. Samsung deklaruje, że składany wyświetlacz ma wytrzymać dwieście tysięcy złożeń i rozłożeń, co tak na dobrą sprawę przekłada się na pięć lat użytkowania. Oczywiście to już sprawdzono. Redakcja C net zbudowała maszynę, która non-stop, sekunda po sekundzie składała i rozkładała Galaxy Folda. W sumie smartfon wytrzymał sto dwadzieścia tysięcy złożeń i rozłożeń, co nie jest takim samym wynikiem jak deklarowany, ale mimo wszystko robi jakieś tam wrażenie, bo powinno teoretycznie wystarczyć na trzy lata bezproblemowego użytkowania takiego smartfona. Ktoś inny jeszcze przeprowadził też te, tego typu testy, tam smartfon wytrzymał nieco więcej, więc jest to prawdopodobnie kwestia egzemplarza, kwestia szczęścia, kwestia tego, mm, jaki model nam się akurat trafi. Natomiast no cóż, trudno mm, nie powiedzieć, że jest to smartfon wątły. Im więcej mechanicznych elementów, im więcej ruchomych elementów w urządzeniu, i mam tutaj na myśli nie tylko składany ekran, tak na dobrą sprawę, ale też innych producentów, którzy montują wysuwane kamerki, tym większe ryzyko, że to ulegnie uszkodzeniu. Dlatego ja osobiście nie jestem zwolennikiem smartfonów, gdzie coś się rusza, gdzie coś się wygina, gdzie coś się wysuwa, bo to na dobrą sprawę aż się prosi, żeby, żeby, żeby uległo uszkodzeniu. To fajnie wygląda, to jest ciekawe, to jest efektowne, ale niestety to nie jest trwałe i, i, i moim zdaniem nigdy nie będzie. osiemnastego października, dziewięć tysięcy złotych. Wszyscy klienci kupujący Galaxy Folda otrzymają też specjalne etui oraz słuchawki Galaxy Buds. No to jak? Kupujecie?